Tam jeszcze dobijamy resztki.
Oczywiście.
Polacy później na Hosana. Dobijamy resztki i Buksana.
No oczywiście. Ale najpierw iPort.
Pół serwera, a później może zrobimy winka, tak na spokojnie.
Teraz
Ale to ten winek już tak.
No.
leci do Łodzi.
Ja.
Jaja, dobra.
Ja, no. To iPort?
Ale gdzie chcemy lecieć tutaj?
Tutaj na zielony, no.
Dobra, dobra, może być.
A, to skaczemy na zielony najpierw.
Tak.
Dobra.
A później na terminala skaczemy, bo tam będzie kluczyk, co nie? I na terminalu rozpierdalamy jeden skład, no i wynik, co nie? No.
No i dobra.
A tu 12 kili robimy, co nie? No.
Tam jest.
Nie, tu może 8, bo nie będzie więcej. Ale 8 zrobimy.
A. No tak myślę.
Dobry.
No.
Ten na plan nam dobrze. Plany mamy zajebiste.
Ale aktualizację cheatów pobraliście dzisiejszą, co? <laughs>
Pobrałem, tak, najnowszy.
Jeden.
Oczywiście. I na jej git.
Jeden skład tam.
908.
No.
No to mówię 08.
Tak.
A nie, dobra, no to dobra.
Lecą, lecą.
Czyli co? Pobraliśmy tylko po to, żeby nie działała, tak?
Tak, lecą tu.
Dla pizzą.
Podbródek, napój jest. MP9 jest. MP5 to nie ta gra.
Jedna broń jest.
To nie ta gra, to miała być MP9, MP5. Mam obok siebie kumpli.
Lecimy? I'm ready. O ty kurwo.
Kurwa no.
U mnie są.
Co to mówisz, Paku?
Był kwadracik, lecimy wszyscy na kwadracik, a każdy swoje, kurwa.
Parka?
No a jak?
Polecam.
Gdzie są?
Nie wiem.
Wszędzie.
Strzelał do mnie.
No i są koło, dwóch wylądowało koło mnie, więc tu, stąd też się trzym. No kurwa, skąd? Po czym mnie wali? Po czym on mnie strzela? Stąd żeż. Z tych rejonów. Podbiega, u mnie jest.
Idziemy.
Na mnie.
Tu jest.
Kurwa. Nie. Dobijaj szmatę.
Pomożesz mi czy nie?
No czy, no nie wiem, ja tam mam jednego typa chciałem przybić, ale biedny. <clears throat>
Ja pierdolę.
Co? Mój cipek jest tutaj.
Właśnie nie wiem. Mam już jednego cipka.
No masz cipka Kamila, od mojego cipa nie masz.
A to przepraszam.
No to dlatego ci oznaczam, że masz mojego.
Gdzie on jest, ten ostatni?
Nie wiem.
A to ilu zabiliście? Info.
Ja dwóch. Znaczy jednego. Tu jeszcze się czołga. Debil.
Z dwóch.
Na górze czy jak?
No oznaczam ci. Jeszcze jeden leci.
Gdzie?
Tutaj niebieski. Widziałem, że leciał. Nie wiem, czy skręcił, nie wiem, co zrobił. Dobra, dawaj tego snajpera. Pierw.
I będziemy mieli plecy, bo jeden tam na niebieskiego leciał, nie?
Tu jest. Dostał po głowie raz.
Patrzę okna, możesz postarać się podejść kawałek.
Dobra, podchodzę. Patrz okno.
Patrzę okna. Można na głośno biec, centralnie na okna. Jak piknie, to go jebnę.
Dobra, idę.
Pusto okno. Nie mam pojęcia, gdzie jest szef, co robi. Okna pusto.
Granat rzucę.
Odpuszczam okna. Patrzę.
Chodź, chodź, chodź do mnie.
Mam NS-a, mogę mu zajebać NS-a, jak tam jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, puszczam NS-a, zaraz leci na sam środek. Kurwa! Jestem głównym badziewiem, syfem. Wjeżdżaj, fleszuję. Fleszuję, robię hałas mu.
Dzięki.
Aha.
Podnieś, podnieś lepiej.
Czekaj.
Zeskoczy pewnie.
Nie.
Twój czy jego?
Mój smok.
Czemu nie mówisz, że wchodzisz do niego?
Wchodzę, ale on przyleciał gdzieś. A, tutaj jest w domku. Tutaj i drzwi. Granat leci. Tutaj, tu, drzwi, drzwi. Tu chyba jest. Wjeżdżam. Leży.
Nice.
Och, poszło, udało się. Dobra. Ale to nie było insta, bo tam jeszcze jeden jest, mówię ci.
No, ale ten padł od razu, więc... Więc co? O kurwa.
Mam go, mam go. Aha, z dwóch stron. Paniaki.
Jeden tu wychyla.
Dostał.
Kurwa jebana. Wychyl się tylko.
Patrz tego zielonego.
Na zielonym, no patrzę ciągle.
Żeby mi nie wyjebał. Tu jeden.
Leczę się, czekaj.
Podjadę tego z niebieskiego.
Czekaj, leczę się. Aha, głowę w locie dostałem, nie? Padam, bo leżę drugi raz.
Czekaj, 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 wiem, ale... Nie zdążę.
Jeszcze jeden pamiętaj, że jest.
Wiem. Dobra, muszę ich was zrespić tutaj. Zrespię was tutaj i najwyżej... Dobra, tu co polecę, tu co polecę. O, to jest suko, ty.
Dobra, leć, nie przejmuj się nim.
A. Wiesz, że lecę na respiarę. Pytanie, czy on tu jest już?
Co tak późno nas zespiłeś?
<laughs> Jeszcze problem ma do co?
No bo kurwa, teraz będę musiał czekać minutę 15.
Ja.
Dobrze jest.
I przez ten czas on zdechnie, kurwa.
Pod kontrolą.
Ta.
Gdzie lecimy lepiej powiedz?
No? Przy trzebie, nie wiem, kurwa, gdzie jest strefa. Lecimy na Buksansa, Buksansa.
Jak tam typy będą, chłopie?
I chuj, napierdalamy się, człowieku.
Ta strefa jest daleko.
Nie, ja tam nie lecę.
Dam radę?
Ty dasz radę.
Dawaj ulicą przez cały czas.
Dawaj, nie sraj się, człowieku.
Ulicą tędy jedź.
Jedź, jedź.
Polecimy na te domki, ty.
No.
Tędy.
Stary, polecimy na te domki, Dawid.
Ktoś odradzał tutaj gdzieś niedaleko. Ja też swoich odrodził.
Jest. Co jest?
Ja.
A w sumie...
Dobra, mam jeszcze drugie auto.
Dobra, to ja lecę, miłego. Później będę.
Czemu?
No ja idę zaraz teraz coś innego niż kurwa PUBG.
O, zostawiam nas.
Później biję, nara.
<coughs> Nara.
Pomów czarepek, tak. No lord wie. Co, lecimy tam, gdzie zaznaczyłem? Bo tam jest realna szansa, że nikogo nie ma.
Tu gdzieś, no, bo...
Masz tą drogę? Zrobić mi tą drogę teraz jeszcze, póki masz tak coś?
No jest.
Bo ja nie mam apteczek, a muszę prać. Dobra.
Dawaj ze mną tam na budynki, mówię ci.
Biorę motor.
No dobra, lecę tam na pomarańczowy.
No nie! Wysiadłem z auta.
O kurwa.
Ja pierdolę. Chciałem do motoru, chciałem w słupek trafić, myślałem, że siadło w słupek i już sobie wysiadam i... Ja pierdolę. Ach.
Gorzej jak coś tu będzie.
Ja chyba tu wszystko mam. Nie wydaje.
Co robimy? Odradzamy go, czy co?
Już teraz to nie cofniesz.
Nie no, czwórka to musielibyście mieć swoje apteczki i wszystkiego i w ogóle.
No.
Ja na ulicy poleżę.
Kurwa.
Popalam się.
Lutowane było wszystko, ja pierdolę.
Nie, ja tu nie mam lutowanego.
Ach, to wysiadanie z auta. Jeszcze w sumie nie jechałem zbyt szybko, ale no kurwa.
Mam broń, ale nie mam amunicji.
No Dyson tutaj coś ma. Skorpiony, piątki, szóstki, siódemki, ósemki. <clears throat> Podzielcie się kombosem i niech każdy chwyci na tam. To co jest, nie? Trzeba grać.
Ja tam w jednym domku już się zlutowałem. W domku, w budynku.
A i żałuję, że nie dojechałem. Kurwa, no.
No.
Daleko nie było w sumie, by nie patrzę. No, dałbym radę może. Chociaż tak w sumie z boostem byłem sobie, ale apteczki w sumie. O. Ale strefa idealnie buksanowa. 30 osób w grze, ty, patrzcie. Gdzie oni są? Wszyscy na buksanie siedzą? Co jest, kurwa?
Zabijałeś się strzałów, nie słychać. No z lutem trochę lipa jest. Co, przemieszczamy się?
Macie to, macie to, piątki. Ty masz fajny lucik. Kamilek? Pokaż Kamilek. No nie no, Kamilek ma lipę.
O, jeszcze tumik znalazłem do kara.
No to bo tu u mnie wszystko było lutowane już.
Masz celownik dla niego? Weź podnieś mu celowniki jakieś.
Nie mam właśnie.
Czwórkę, dwójkę, obojętne.
Siema.
Siemka, siemka.
Siema, ale ci głośno słychać. Typ na 300 lądował, mamy miejsce, no.
Tak. No już końcóweczka, to jeszcze chwila i...
Jaka chwila, jeszcze dobre 10 minut tej gry. Do ciebie?
O! Ty, tak.
Gdzie?
Kołpa, żeby go. Gdzieś tu.
Widzę. Ciekawe, kurwa, jak mnie zobaczył, kurwa, że tu jestem.
No patrzyli na budynki. Ostatnie budynki. No tam na piksel pewnie pikuje, bo tam za górki.
Leżysz.
Jeszcze jeden. Dzięki. Ładnie, ładnie. Kamila, Kamila, Kamila podnieś, nie lutuj. Mało zdrowia. A strefa 10 sekund.
Kurde.
<laughs>
Ale dostanę strzała, już to czuję, co nie?
Masz apteczkę jakąś?
Nie.
Mam, daję ci zaraz.
Wyrzuć mu apteczkę, jedź po luta i ten. Zresztą sobie wiesz, co masz robić.
Ta strefa będzie mocno biła, więc się streszczajcie. Chociaż to czwórka to jest.
Szóstkę, czwórkę masz tu. <laughs>
Halo? No tak, widzisz. A to już jest? Czy to?
Dymne sobie weź jak możesz. Samochód po prawej. Leci.
Nie, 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 nie rzucaj, nie rzucaj. Nie rzucaj, bo
Ej. Tu są przecież.
Nie, tu.
A.
To nie samochód, tylko ta.
O! Ej, dawajcie szyk na nią. I full auto.
Serio?
Dostał.
Nie.
Jego już nie ma, uważaj.
Graj sam już.
Dobra, tylko mam lipę. Kurwa, lipę mam.
Ja zaraz wracam. Jak ktoś tam na nexta grajcie duo. Muszę iść coś na tym zrobić.
Gdzie tu są?
Górki pewnie. No, na dropach jeszcze.
Kurwa, strefa. O kurwa, ona już idzie.
Dawaj, oni fajta mają, to teraz są, nie patrzą.
Kurde, ammo nie podniosłem. Ja pierdolę.
Smoki masz po lewej. Na daleko.
Ale strefę mam. Szkoda, że open.
Jest tak. Pięknie. Jest, widziałeś na górce, na górce. A to jeszcze z tej strony.
Kurwa, nie widzę go.
O,
Co? Odbił się.
Aha, od razu głowa. 92 poziom. I to by było na tyle. Zobaczymy, jak się teraz poradzi. Patrz, od razu głowę daję mu. No dobra, to sobie już nie poradził.